Cześć! Dziś pokażę Wam, czym są proste równoległe i proste prostopadłe. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to serdecznie zachęcam. A my zaczynamy. Na pierwszym wykresie przedstawiłam proste równoległe, czyli takie proste, które nie mają żadnych punktów wspólnych, no ewentualnie są prostymi pokrywającymi się, czyli dokładnie jedna leży na drugiej. Na drugim wykresie przedstawiłam proste prostopadłe, czyli takie proste, które przecinają się w jednym punkcie i dokładnie pod kątem 90 stopni, czyli pod kątem prostym. Niestety nie zawsze będziemy dysponować wykresem, dlatego dobrze jest wiedzieć, jak po samych wzorach tych naszych prostych, czyli właściwie funkcji liniowych, możemy stwierdzić, czy proste są równoległe, czy są prostopadłe. Czyli założymy, że mamy tutaj dwie dowolne proste, jakąś prostą K i powiedzmy prostą L. Pierwsza prosta K o wzorze y jest równe a1x plus b1 i drugą prostą y jest równe a2x plus b2. Proste są równoległe wtedy, gdy ich współczynniki kierunkowe są takie same. Natomiast są prostopadłe, gdy ich współczynniki kierunkowe są odwrotne i przeciwne. Lub inaczej możemy to zapisać, że iloczyn tych współczynników kierunkowych jest równy minus 1. Czyli takie dwa warunki musimy zapamiętać. A teraz przejdźmy do zadań. Które z podanych par prostych są równoległe? Tak jak mówiłam, proste są równoległe, gdy ich współczynniki kierunkowe są takie same. Współczynniki kierunkowe, czyli nasze a. Nasze a jest zawsze tą wartością, która stoi przy x. Czyli pierwsza ta nasza funkcja, ta nasza prosta, ma współczynnik kierunkowy równy 2. Druga nasza prosta ma współczynnik kierunkowy równy minus 3. Więc no akurat tutaj gołym okiem widać, że na pewno te proste nie są równoległe. Czyli A1 jest różne od A2, czyli te proste nie są równoległe. Zobaczymy teraz, jak będzie w drugim przykładzie.
Pierwszy współczynnik kierunkowy wynosi 2, drugi współczynnik kierunkowy też wynosi 2, więc widzimy, że tutaj A1 jest równe A2, oba są równe 2, więc już wnioskujemy, że te proste są równoległe. Ale zobaczymy jeszcze na wykresie, jak to będzie wyglądało. Żeby naszkicować wykres, ja tutaj posłużę się dwoma takimi specjalnymi punktami dla funkcji liniowej, czyli 0, b, 1, a plus b. Przygotuję na razie te punkty. Powiedzmy, pierwsza moja funkcja będzie naszkicowana na kolor zielony. I teraz pierwszy współczynnik kierunkowy wynosi 2, wyraz wolny wynosi minus 1. Czyli mamy punkt 0b, czyli 0 minus 1 i drugi punkt 1a plus b, czyli 1, 2 minus 1, czyli 1, 1. Zaznaczę te punkty w układzie współrzędnych, czyli 0, minus 1 i 1, 1. No i poprowadzę prostą przechodzącą przez te punkty. Czyli to jest ta pierwsza nasza prosta. Teraz naszkicuję drugą prostą i powiedzmy na kolor czerwony. I znowu współczynnik kierunkowy wynosi 2, wyraz wolny wynosi 3. Czyli nasz pierwszy punkt to jest 0b, czyli 0, 3 i drugi punkt 1a plus b, czyli 1, 2 plus 3, czyli 1, 5. Zaznaczam te punkty. 0, raz, 2, 3, 1, 5. I przeprowadzę prostą. No i faktycznie na rysunku również widać, że te proste są równoległe. Teraz zobaczymy, jak będą wyglądały proste prostopadłe.
Na początku powiedziałam, że ich współczynniki są odwrotne i przeciwne, lub można sprawdzić właśnie ten warunek dotyczący iloczynu tych współczynników kierunkowych. On powinien nam dać minus 1, więc sprawdźmy. Pierwszy współczynnik kierunkowy wynosi 1 trzecia, drugi współczynnik kierunkowy wynosi 3. Czyli mogę sprawdzić, ile to jest 1 trzecia razy 3. No, po skróceniu zostaje nam 1, no a 1 to nie jest minus 1. Czyli te proste nie są prostopadłe. Można również sprawdzić te współczynniki za pomocą tego, czy ten drugi współczynnik jest odwrotny i przeciwny, no na przykład do tej 1 trzeciej, czyli biorę 1 trzecią i postaram się wyznaczyć ten współczynnik kierunkowy, jak on powinien wyglądać. Czyli powinien być liczbą odwrotną i przeciwną. Liczba odwrotna do 1 trzeciej to 3, no i jeszcze przeciwna. 1 trzecia była dodatnia, więc powinna być ujemna. Czyli żeby te proste były prostopadłe, to nasz współczynnik kierunkowy prostej powinien wynosić minus 3. No u nas wynosi 3, więc na pewno te proste prostopadłe nie są. No i zobaczymy na drugim przykładzie. Pierwszy współczynnik kierunkowy wynosi 2, drugi współczynnik kierunkowy wynosi minus 1 druga. Pomnożymy sobie te współczynniki kierunkowe i zobaczymy, ile wyjdzie. Dwójki się skrócą, zostaje minus 1, czyli tak, te proste są prostopadłe. Lub postaram się wyznaczyć liczbę odwrotną i przeciwną do dwójki. Liczba odwrotna to 1 druga. Liczba była dodatnia, więc musi być ujemna, czyli mój nowy, ten współczynnik kierunkowy drugiej prostej powinien wynosić minus 1 druga. No i faktycznie tak właśnie jest. No i zobaczymy na wykresie, jak to będzie wyglądało. Tutaj znowu posłużę się tymi samymi punktami, czyli 0b, 1a plus b. Czyli tak, współczynnik kierunkowy pierwszej prostej wynosi 2, wyraz wolny wynosi 1, więc pierwszy punkt 0b wynosi 0, 1 i drugi punkt 1a plus b wynosi 1, no 2 plus 1, czyli 3. I zaznaczam w układzie współrzędnych te punkty 0, 1 i 1, raz, 2, 3. Czyli tutaj mamy pierwszą prostą, Dobrze. No i druga prosta, powiedzmy czerwona. I tutaj może wyjątkowo posłużę się tabelką, dlatego że mam tutaj do czynienia z tymi ułamkami, więc może tym razem inaczej. Wybiorę sobie pewne punkty, tak żeby też łatwo mi się liczyło. Czyli wybiorę na przykład punkt 0 i nie 1, ale wybiorę punkt 2. No to zobaczmy. Czyli chcę policzyć wartość dla zera, czyli minus 1 druga razy 0 minus 2. No razy 0, no to tu całość będzie 0 i jeszcze minus 2. Wpisuję do tabelki i policzę f od dwójki minus 1 druga razy 2 i jeszcze minus 2. Tutaj dwójeczki się skracają, zostaje 1 na minusie, czyli minus 1, minus 2 to jest minus 3. I zapisuję do tabelki. I zaznaczam te punkty w układzie współrzędnych, czyli 0, minus 2 i 2, minus 3. Oczywiście, jeżeli chcielibyśmy skorzystać z tych punktów charakterystycznych tutaj, jak zrobiłam powyżej, też byśmy mogli, natomiast chciałam uniknąć tutaj tych, no powiedzmy szczerze, niekomfortowych ułamków i szkicuję wykres tej funkcji. No i mamy nasze proste, prostopadłe, czyli przecinające się pod kątem prostym. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za udział w tej lekcji. Dajcie znać, jakie tematy by Was interesowały i do zobaczenia w następnym odcinku.